Mniejsza o to, jak było wtedy, gdy transmitowałem swój performance z miejsca na miejsce. Ważniejsze jest, jakby to mogło być, co wynika z tego potencjalnie, gdybym wiedział, że jestem transmitowany, że mój performance staje się kanwą innego performance'u. Zapewne postąpiłbym tak, jak wobec każdego wyodrębnionego i postrzeganego widza. Śledziłbym zachowania i reakcje. Energia otoczenia zawsze wpływa na energię wykonania, a wykonanie, sukcesja zachowań ruchowych, motoryka, jej dynamika, chronologia, pseudochoreografia, przynajmniej w moim przypadku, to niemal cały performance. Traktuję bowiem swoją aktywność jako rodzaj narzędzia pomiaru, w którym ustalone i powtarzające się procedury, figury zachowań, modele motoryczne mają doprowadzić do stanu nadwrażliwości i ekscytacji wobec otoczenia, stanu identyfikacji z nim. Tak więc, gdy otoczenie mnie powtarza, ja powtarzam za otoczeniem. Elementarne ćwiczenie z komunikacji.